Jak sprawdzić szczelność instalacji? Głównie chodzi mi o instalacje gazowe, bo, bo wiadomo, jak jest instalacja hydrauliczna jakaś nieszczelna, to, to wiadomo, że tam coś się sączy, kapie i tak dalej. Natomiast gazowej nie zawsze, nie zawsze łatwo jest to zdiagnozować. Najczęściej problemy są w momencie, kiedy... Znaczy niebezpieczne jest w momencie, kiedy mamy do czynienia z gazem, tak? No, no bo jeżeli tam gdzieś w sprężarce powietrze gdzieś z kompresora ucieka, no to, no to w sumie niczym nie ryzykujemy, poza tym, że, że zwiększy, zwiększonym zużyciem prądu, bo więcej trzeba pompować dłużej i tak dalej. No ale jak to zrobić? Słuchajcie, ja użyłem specjalnego preparatu do sprawdzenia uszczelnień, w tym też gazowych, gazu propan-butan, ale z tego co wiem, co się orientowałem, to niekoniecznie trzeba kupować specjalne, specjalistyczne środki. Ja to zrobiłem, bo akurat miałem taką możliwość. A jak ktoś nie ma, to przecież nic straconego. Jak to zrobić? Słuchajcie, wystarczy powiedzmy wymieszać szampon, mydło w płynie albo płyn do mycia naczyń z wodą w proporcji jeden do jednego, albo może mniej. Nie musi być jeden do jednego. Ważne, żeby to, ta, ta maź była gęsta, tak? Która, która, którą będziemy mieli, i posmarować na łączeniach. Tu na, na tyle gęsta, żeby to nie spływało, tak? Bo jeżeli od spodu będę chciał sprawdzić szczelność i będę smarował od spodu, to żeby mi nie uciekło, tak? Żeby mi nie kapało, tylko żeby się trzymało tej powierzchni. To można mydło, może być mydło w płynie, można to rozrobić. Nawet słyszałem, że niektórzy robią mydło w kostce, rozpuszczają po prostu w ciepłej wodzie, tak? Żeby chodzi, chodzi o to, żeby to była jakaś maź, którą można posmarować. Tutaj troszkę widać, że to jest wszystko mokre. Tutaj widać może lepiej. Ale bardzo dobrze się sprawdza. Jeżeli ja to posmarowałem taką, taką gęstą substancją, to okazało się, że, że tutaj mi się zaczęły robić bąble. Tu akurat teraz wam nie pokażę, bo już jest tak dobrze uszczelnione, że ten bąbel już się nie zrobi, tak? Może przy następnej okazji, jak będę robił yy, kolejną butlę i się okaże, że gdzieś jest nieszczelne, to mi się uda taki pęcherz po prostu zlokalizować. To jest powoli rosnący pęcherz. I w sumie tyle. No, naj, naj, najłatwiejsza spos- najłatwiejszy sposób lokalizacji jakiejś nieszczelności. Co wam jeszcze mogę podpowiedzieć? Niektórzy też yy, ten płyn z wodą wlewają do jakichś aerozoli, spryskiwaczy, takich jak to szyb. I im to szybko po prostu, szybko im się to e, po prostu, e, łatwo im się aplikuje w, w jakieś duże powierzchnie, tak? Że na przykład jeżeli to były jakieś chłodnice, czy, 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 czy jakieś duże powierzchnie i gdzieś mamy nieszczelność, to w ten sposób można łatwo zlokalizować. Dobra, jakby były jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Trzymajcie się, na razie, czołem.